Dzień dobry, Paryż, siódmego sierpnia. Przepraszamy bardzo za spóźnienie. Mieliśmy...
Wytłumaczymy się przy wejściu przed, przed, tak, przed finałem czasówek.
Tak, przed, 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 przed najważniejszym wydarzeniem dla nas dzisiejszego dnia, czyli przed czasówkami kobiet, ale my spotykamy się po to, aby porozmawiać o tym, co za chwilę wydarzy się w Paryżu, czyli dwubój panów i runda prowadzenie, czyli wspinaczka z liną. Panowie, którzy walczyli dwa dni temu o to, aby w tym, w tym w rundzie boulderowej zdobyć najwięcej punktów, dzisiaj zmierzą się z tym, co routesetterzy dla nich ustawią na piętnastometrowej gdzieś około ścianie. Przypomnijmy, że prowadzi Anraku Sorato z wynikiem sześćdziesiąt dziewięć punktów. On najlepiej sobie poradził z boulderami. Drugi jest Narasaki pięćdziesiąt cztery punkty, Toby Roberts pięćdziesiąt cztery punkty, Sam Avezou czterdzieści dziewięć, Ondra Adam czterdzieści osiem, Jakob Schubert czterdzieści cztery. Jak słyszycie, te, te mm, różnice punktowe są nieduże. Droga, droga to jest kolejne otwarcie, czyli można zdobyć sto punktów, oczywiście za top. No zobaczymy, ośmiu zawodników awansuje do finału. Zanim porozmawiamy o tym, kto ma większe szanse, kto, to połączymy się z Adasiem Pustelnikiem za, dosłownie za, za, za chwilę i usłyszymy, co, co zdarza się w Paryżu w tym momencie. Rzut oka na pogodę. O, Paryż siedemnaście stopni pochmurno, osiemnaście stopni, więc zawodnicy wygląda na to, że będą mieli wymarzone warunki do tego, żeby, żeby wspinać się na, na, na ścianę. Chyba, co, co sądzisz, Andrzeju, że
A nie przedstawiłeś nas dzisiaj.
nie przedstawiłem nas?
Nie przedstawiłeś.
A, to już, to już, to już trochę staje się rutyną faktycznie to, to nasze studio dla nas. Natomiast oczywiście to jest pewnego rodzaju faux pas, więc Andrzej Mecherzyński, Wiktor,
Piotr Turkot.
czyli Bronx, Bouldering i wspinanie kropka p l, a my oczywiście nadajemy z, z krakowskiego Bronxa i dzwonimy do Adama. Adam Pustelnik jest odpowiedzialny za część właśnie, za bouldering, przepraszam, za prowadzenie, za wspinaczkę.
Jest linową.
A, cześć. A...
Cześć, Adaś!
Halo? No
Halo, słychać mnie dobrze?
O, słychać nas dobrze, tak.
już wszystko jest dobrze. No witamy, witamy. Sprawdzaliśmy pogodę, zachmurzone lekko, znaczy właśnie na ile lekko to nie wiemy.
W pełni, w pełni.
Temperatura poni- po, poniżej dwudziestu stopni, więc wydaje się, że pod tym względem zawodnicy mają szczęście.
Mają super warunki. Jest lekki wiatr, jest, jest chłodno, tak naprawdę trzeba się ubrać w długi rękaw, także warunki są bardzo sprzyjające, jest, no, no tak, jest, wszystko jest przygotowane tak naprawdę dla nich, także, e, także trzymamy kciuki, żeby im to dobrze wszystko poszło.
A, no to, no to... No, no dzisiaj pierwsza, pierwsza rywalizacja z, z liną. Jak, jak wygląda droga i jak wygląda ściana, jak, jak to w ogóle pod kątem właśnie jeszcze routesetterskim te przygotowania przeprowadziliście, no i czego się, w jaki sposób ułożyliście tą drogę?
E, droga, ciągle jesteśmy w formacie kombinacji, w formacie łączonym, czyli krótko mówiąc ta droga musi się wpasowywać w pewien sposób w to też, co się dzieje, że, że są to dwie dyscypliny. Więc te drogi różnią się trochę od dróg, które oglądamy normalnie na Pucharach Świata, są trochę mniej ryzykowne, są trochę bardziej, można powiedzieć, klasyczne, ale tak naprawdę w, tej, w tym, w tym, w tym słowie klucz kryje się to, że mamy wydobyć esencję tej dyscypliny, którą jest prowadzenie, a wydaje się, że esencją tej dyscypliny jest to, żeby na bardzo wysokim poziomie intensywności umieć się wspinać przez bardzo długą, długą ilość czasu i, i, i umieć walczyć już na ostatkach sił, na naprawdę trudnych ruchach, więc te drogi, które są kręcone na, na te zawody w kombinacji, są drogami, które dosyć szybko osiągają pewien pułap intensywności, który się utrzymuje przez jakieś trzydzieści trzydzieści pięć ruchów i wydaje się, że coś podobnego mamy tutaj. Zaczynamy wstępem, który jest zazwyczaj jak na ten poziom zawodników jednak łagodny, no bo pierwsza część drogi to jest też kwestia bezpieczeństwa, żeby nikt przypadkiem nie, nie spadł w jakiś niebezpieczny sposób albo nie był gdzieś blisko ziemi przy locie. Później po czterech wpinkach dochodzimy do trawersu w prawo i to jest ta pierwsza część, zaczyna się już autentyczne wspinanie, zaczyna się już trudne wspinanie autentycznie. Ze wspinanie się na dół to jest ta biała sekwencja, biała część cała drogi, która jest jeszcze punktowana za jeden punkt i no to jest taki wstęp fizyczny do, do, do tej drogi. Po nim następuje ta sekcja różowa i czarna, którą jak widać ze zdjęcia jest, wygląda trochę chaotycznie, a ten chaos i to, jak bardzo trójwymiarowa jest ta część drogi, powoduje, że jest to po prostu skomplikowane i jest to trochę bardziej wymagające pod względem odczytania sekwencji, sekwencji nie tylko rąk, ale i sekwencji nóg, sekwencji znajdywania dobrych pozycji do tego, żeby wykonać następny ruch, żeby wykonać wpinkę i jednocześnie zrobić to w maksymalnie efektywny sposób, żeby stracić jak najmniej energii, no bo to jeszcze są Ciągle jest to sekwencja tylko za dwa punkty. Się kończy ta sekwencja, wchodzi w część niebiesko-białą drogi, która, po której następuje trawers w lewo i ten trawers jest, on się charakteryzuje tym, że ma w środku całą taką, taką część tylko i wyłącznie na rękach, część kampusową. I to jest już bardziej trochę spektakularna i ta część drogi, gdzie okej, zaczyna się już prawdziwa walka przed wejściem w ścianę czołową. Ściana czołowa tutaj w, w Paryżu nie jest tak bardzo stroma, ona ma około dwudziestu dwóch stopni przewieszenia, więc siłą rzeczy jest jednak trochę bardziej taka, że trzeba znajdywać dobre pozycje, żeby, żeby na mniejszych chwytach, żeby na bardziej płaskich, bardziej obłych chwytach dobrze się wpasować w ścianę, żeby wykonać, wykonać te ruchy, ale charakterystyka tej drogi też jest taka, że jeżeli popatrzycie dobrze, to na samej górze widać taką strukturę, która odstaje mocno, ona odstaje jakiś metr od ściany i to jest ten ostatni boulder dosyć widowiskowy, boulder, na którym znowu się jednak oddalamy od ściany, jest trochę bardziej fizycznie i cóż, no mamy nadzieję, że na tym ostatnim boulderze jednak zobaczymy zawodników, którzy będą walczyli autentycznie mocno po, te, te, po to, żeby zdobyć te sto punktów.
Jakbyś jeszcze przypomniał mniej więcej właśnie te nachylenia y, y, tych sekcji.
I pierwsza, wstęp sam to jest tam, nie wiem, jakieś dziesięć stopni, ale to jest dosłownie dwa, dwa metry czy trzy metry. Następnie jest około trzydziestu stopni, przechodzi w czterdzieści do czterdziestu pięciu, w zależności od której części, ale główna część ściany to jest około czterdziestu do czterdziestu dwóch stopni, czyli to nie jest bardzo duże przewieszenie, bo jednak jak popatrzeć na Szanghaj, jak popatrzeć na Budapeszt, jak popatrzeć na ściany w Innsbrucku, to jednak wiele z tych ścian było czterdzieści pięć plus, w Budapeszcie pięćdziesiąt pięć, także to jednak dziesięć stopni robi dużą różnicę.
Mhm.
Ta ściana nie jest aż tak bardzo stroma, ale trzeba pamiętać, że my dobudowujemy tutaj struktury, przewieszamy to bardziej, a one dodają dosyć dużo i e, z kolei przez to, że te, te, te różnice w stopniach przewieszenia są zazwyczaj mniejsze niż dwadzieścia stopni, ta ściana jest dosyć płynna, jeśli chodzi o samo wspinanie, tak?
Tak, one te do, dodają. Mm.
To nie ma dużych, dużych zmian w kątach, w związku z czym nie ma jakby dużego takiego poczucia, że nagle znajduje się w zupełnie innej przestrzeni.
Mm.
Nie, to, to, to wszystko jest dosyć płynne.
No, no i trudności, jak, jak to mniej więcej z waszego punktu widzenia.
E, słuchaj, wy, wy, wyce-, wycenowo tego nie, nie, tego, tego nie, nie, nie da się wyceniać nigdy, natomiast nie, bo nawet się nie podejmujemy tego wyzwania, bo to, e, to, to jest, to jest bardzo relatywne, dużo zależy od stylu.
Nie da się.
E, no natomiast staramy się znowu tu słowo klucz wpasować w wytyczne te, które, które są dotyczące kombinacji, które mówią o tym, że generalnie ten najlepszy zawodnik E, powinni się znajdywać autentycznie na tych ostatnich dwóch, trzech ruchach i do tego dążymy. Do, staramy się stworzyć taką drogę, która da możliwość tego, żeby ten najlepszy był tam i my też trochę gdzieś tam używamy takiego naszego sformułowania klucza w, przy tych dużych bardzo zawodach, czy to przy Mistrzostwach Świata, czy to przy Olimpiadzie, że te drogi są czymś na miarę no, jakiegoś rekordu świata.
Mhm.
Ten, który umie ją pokonać w tym momencie, to staramy się dać autentycznie takie wyzwanie, które byłoby mniej więcej gdzieś na tym poziomie. W wspinaczce nie da się mieć rekordu świata, więc y, <laughs> używamy słowa klucz, że y, próbujemy, żeby te drogi w tym momencie były właśnie czymś takim,
Mhm.
Ale to celujesz, celujesz, że sto punktów to już tak się ociera o dziewięć A, tak?
były wyzwaniem dla... dla, dla, dla... <laughs> sto punktów się ocierało dziewięć, a dobrze, dobrze powiedziane, Andrzej. <laughs> Podoba mi się bardzo. sto dziewięć A.
sto dziewięć, sto dziewięć A, tak.
Dobrze, Adamie, a powiedz nam, jak, no bo my jesteśmy tutaj, może nie w piwnicy, ale, ale w krakowski, na krakowskiej ściance i, i nie, no nie jesteśmy w stanie czuć tego, co się dzieje w, w Paryżu teraz.
Ale Adam, żeby była jasność, wiesz, siedzimy u nas na Bronxie na chwytowni, więc przynajmniej pachnie wszystko sklejką, płytą O S B.
Mechan- Mechanior, nadajecie, nadajecie z undergroundu, rozumiem, no.
No, a, ale z, wróćmy do Paryża. Jaka jest atmosfera? Jakie macie, że się tak brzydko wyrażę, feedback po, po, po tych pierwszych dniach? Widzisz zawodników, wspominałeś o tym, że na tym, tym zapoznaniu się ze ścianą brylował, można powiedzieć, Jakob Schubert. Czy coś wiecie po prostu o zawodnikach? Jak oni podchodzą do tego, co się już wydarzyło i, i jak, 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 jak wyglądają po prostu i, i czy właśnie coś słyszycie z tych z ich sztabów trenerskich, jak to wygląda?
Są, są jak gdyby dwie, jak gdyby tak, żeby, żeby, żeby w skrócie to przedstawić, no to ja bym powiedział o dwóch perspektywach. Jedna perspektywa to jest ta stricte zawodnicza, w którą my nie staramy się wchodzić nigdzie bliżej, bo zawodnicy pilnują jednak swojej strefy prywatnej, bo presja jest bardzo duża i oni wiedzą, jakie, jaka jest tutaj stawka. E, więc tylko tyle, co możemy obserwować i co możemy gdzieś mniej więcej patrzeć, ale jaka, jakie będzie ich autentycznie, jakie będzie ich nastawienie przy, przy każdej kolejnej rundzie, bardzo trudno powiedzieć. Część z nich na boulderach wyglądała, że jednak te pierwsze próby były lekko stresujące, ale później wchodzili w tę swoją strefę taką zawodniczą i potrafili się odciąć od tego wszystkiego, ale też nie wiem i, i trudno mi bardzo oceniać, jak gdyby jakie było ich nastawienie po tym, jakie wyniki uzyskali po boulderach, bo jednak runda boulderowa była dosyć trudna i nie wiem, czy było to motywujące, czy było to tak naprawdę deprymujące. Trudno powiedzieć. Natomiast druga rzecz cała, która tutaj jest, to jest fakt tego, że jesteśmy na igrzyskach wreszcie z publicznością i ta publiczność niesamowicie yy, niesamowicie yy, dobrze, kurczę, no, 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 no gra po prostu świetnie z tym sportem.
Mhm.
Publiczność bardzo mocno dopinguje wszystkich zawodników, nie tylko i wyłącznie Francuzów. I to tworzy naprawdę niesamowitą atmosferę. No to jest coś, czego na Pucharach Świata, na Mistrzostwach Świata się jednak jeszcze chyba nie widziało. Jest autentycznie...
Tam się dopinguje tylko Francuzów.
<laughs> No, okej, no dobrze. Ja mam takie wrażenie, że generalnie jest, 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 jest naprawdę duże wsparcie dla wszystkich i oczywiście, że Francuzi dostaną o wiele większe wsparcie niż... Dostaną duże, duże bardzo też wsparcie, ale to nie oznacza, że inni zawodnicy po prostu przychodzą bez echa.
Tak nie, nie żartuję, mówię, że normalnie na pucharach, skoro jest inna atmosfera, to normalnie na pucharach się dopinguje tylko Francuzów, no a tu wszystkich.
A. E, nie, znaczy, wiesz, no to jest racji, że jeżeli popatrzysz na publiczność sobie, no to flagi francuskie dominują, ale autentycznie wspiera się każdego zawodnika.
A no, na pewno.
Świetnym przykładem był wczorajszy starty, starty dziewczyn, gdzie, gdzie zawodniczka z R P A miała autentycznie bardzo duże wsparcie, chociaż było jej trudno po prostu, bo te rzeczy były trudne dla niej.
Mhm.
Także ta atmosfera jest naprawdę wyjątkowa i no to jest coś, czego myślę spotkanie się, wspinanie się jeszcze nie, nie spotkało tak bardzo.
Mhm. A jak jechaliśmy, jechaliśmy, znaczy w sensie,
Już pierwszy raz mam doświadczenie z tak, z tak mocno reagującą i tak dobrą autentycznie publicznością.
gdy mówimy o publiczności, o flagach, to oczywiście już też zaczynamy, gdy mówimy o publiczności i o flagach, no to sobie tak zaczynamy już wizualizować to, co się wydarzy po dwunastej.
Halo? Halo?
<laughs> Tych flag polskich, miejmy nadzieję, że będzie też... O, przepraszam, coś się tu wydarzyło.
Przerwało nam się połączenie.
Już spróbuję.
Wiesz, może go, wiesz, jakoś tam...
Coś nam...
Halo, halo?
Halo, halo, coś odcięło nas, no.
Coś odcięło. E, no, moje pytanie już trochę, bo myślami z Andrzejem i też, też pewnie wielu, wielu z nas jest już przy tym, co się wydarzy w czasówkach. Tam też miejmy nadzieję, że pojawią się polskie flagi i, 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 i ten... Czy coś wiesz o jakieś przecieki z polskiego, z polskiej ekipy?
Wiesz co, yy, znaczy nie wiem do końca, <laughs> nie, nie, nie wiem do końca, czy, czy rozumiem Piotr pytanie, ale <laughs> przypuszczam, przypuszczam, że pojawia się.
Nie, nie, no po prostu przecieki w sensie nie, że <laughs> jakiekolwiek, jakiekolwiek po prostu e, informacje o tym, o, o dziewczynach.
Tak, czy wiesz, czy z wioski, czy, czy słyszałeś na przykład, wiesz, Rotę albo Warszawiankę, albo, e, <laughs> wiesz, czy
<laughs>
Wiesz co,
ktoś z Sienkiewiczem pod pachą chadza.
Akurat, akurat podejście jest bardzo profesjonalne dziewczyn i bardzo autentycznie w dobry sposób wydaje mi się, że jak na razie
Nie, nie, bo... Mhm.
Tak.
dają sobie radę z całą tą sytuacją, że jednak są wystawione gdzieś tutaj jako, jako te, które mogą być, które mogą sięgać po medal i pilnują dobrze, żeby ta presja nie przerosła, więc ja też nie staram się jakby tutaj zbyt,
Jasne.
No.
zbyt temu przeszkadzać tak naprawdę, ale prawda jest, że presja jest duża i ja spodziewam się, że dzisiaj, że dzisiaj reprezentacja tej delegacji polskiej będzie na, będzie na zawodach i będzie obserwowała to, co się dzieje, bo
A, a Adam, Adam, porozmawiamy, porozmawiamy, mam nadzieję, że się uda, będziecie pewnie mieli meeting szybko po tym, ale może się uda jeszcze zdzwonić po, po rundzie prowadzenia facetów, mężczyzn, no i wtedy będziemy przed, przed startem, więc jeszcze pewnie do tego wrócimy.
super, dobrze.
Będę, będziemy do ciebie dzwonić i, yy, także no, życzymy powodzenia pod kątem route setterskim. Wczoraj finał, finał kobiet się, znaczy pół, yy, boulderowo się fajnie oglądało.
Dzięki.
Miejmy nadzieję, że tak jak wspomniałeś, ta droga jest kompleksowa, sprawdza e, to, co, to, co wspinacze powinni jakby no, potrafić, jest, ma podkreślać esencję wspinania. No, cieszmy się tym, co przed nami w takim razie i, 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 i powodzenia wszystkim. Dobra, pozdrawiamy.
Do usłyszenia, do usłyszenia, dzięki, pozdrowienia.
Cześć, cześć.
Cześć.
No i wiemy więcej, to znaczy, że nie będzie jakichś lambad czy przeskoków dalekich, tylko będzie fajne, takie po prostu, takie po prostu intensywne, elektryczne momentami, tak?
O! Może będzie, wiesz, łatwa lambada, czy coś.
Wspinanie na tej drodze.
Z sekcją na samych rękach, wiesz, i to tak, wcześniej barwy krakowskie się pojawiły, bo biało-niebieskie.
Sekcja na samych rękach, no brzmi to, no ale można ją, a, ale można, można ją zrobić, można ją zrobić, podejrzewam, z dużym spokojem. Zobaczymy, kto ją będzie. Toby Roberts na przykład.
Nie da się, wiesz, na samych rękach bez spokoju.
Bez spokoju, <laughs> dokładnie.
To co, my teraz wracamy do prowadzenia jeszcze. Jeszcze się nie unosimy, tak?
Wracamy do prowadzenia. Jeszcze się nie unosimy, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze racjonalnie dorośli ludzie. To ja chowam w takim razie to.
Melisa.
Wiesz co, Sprocket? Powiem ci, że ja się przygotowałem dzisiaj do pracy, bo kupiłem sobie tygodnik, bo no jednak to prowadzenie to jest taka, co tak patrzysz, taka jednak, wiesz, czas, czasochłonna z punktu widzenia kibica, widza, prawda?
Nie no, czekam na, na, na te. Aha. <laughs>
<laughs> Dyscyplina. Jednak oni wszyscy w miarę te same ruchy będą robić. I, i, więc tak wiesz.
No ale to jest, to jest, znaczy to nie jest para, znaczy no mówimy tutaj o paradoksie, no bo, no bo z jednej strony wiemy, że taka emblematyczna dla i, i uniwersalna konkurencja dla widza no spoza środowiska wspinaczkowego, no to są czasówki, tak? Bardzo prosta, szybka konkurencja o ewidentnych regułach, wygrywa ten, kto jest szybszy.
A Jezu, ty, zno, ty zno, znowu w te nasze, w nasze, nasz, w naszą małość i wielkość, wiesz, uderzasz.
Nie, nie, bynajmniej, tylko wracam do tego, na ile, na ile wspinanie jest Przecież wspinaczka z liną, gdzie mamy te świetne nazwiska, gdzie wiemy, że ci wspinacze są też świetnymi wspinaczami skalnymi. Jakob Schubert, Adam Ondra, no, dziewiątki C w, w skałach.
Czytelne, czy, czy tam atrakcyjne dla, dla tak zwanego widza, widza, widza ogólnego.
Do tego dochodzą cyferki, tak, no, będą się zmieniać, więc ta ikonografia, która już od dłuższego czasu funkcjonuje, czyli, czyli wiemy, że każdy przechwyt jest punktowany, czyli to nie jest już oderwane od y, oglądamy piękno wspinania i poezję ruchu, tylko po prostu cyk, cyk, osiem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, od razu, od razu ta predy-, to, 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 to,
No to jest super, to świetnie. No ale to jest, wiesz, bo to jest, to jest, to, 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 ale to jest, wiesz, bo to jest ten kontrapunkt, prawda, ale, ale tam on, on coś kontrapunktuje i to, co jest skontrapunktowane, ten powiedzmy, ten powiedzmy narzucający się główny temat, no to jest jednak to piękno, o którym ty mówisz, ta elegancja ruchu, prawda? I tutaj, tutaj wspinacz, wspinacz jest jakby melodią i, i z całą jej giętkością, ży, ży, żywością i tak, a tutaj te punkty idą, wiesz, jak metronom, to jest właśnie, właśnie, właśnie pełnia człowieczeństwa się w tym, wiesz, objawia, wiesz.
no ale też, no, no, nie, no, pe, pe, tylko że też może być zaburzona. Zobaczymy właśnie, jak sobie będą radzić.
Ta pełnia?
No, pe-, pełnię można zaburzyć.
A może być, wiesz, nałogi są, wiesz.
Nie, no zwyczajnym elementem gry tutaj będzie stres, o którym już Adam wspominał, że w pierwszej, zresztą widzieliśmy to, że w pierwszej rundzie boulderingowej no, wspinacze natknęli się na, na stres, ale on był spotęgowany tym, że po prostu się odbili od boulderów, nie, na początku.
Oczywiście. Na stres.
No w sensie, że one były za trudne dla nich, no więc automatycznie ten stres się pogłębił, nie?
Ja nie wiem, czy tutaj nie ma w Sprokecie z drugiej strony jednak delikatnej nadinterpretacji wydarzeń, bo jednak jakaś część tej stawki, i to wcale nie mówię tylko o, tylko, tylko o tam samym, samym ogonie, jakaś część mogła śmiało się spodziewać tego, że się odbije od balderów. Może się niekoniecznie spodziewali tego, że akurat pierwszy balder będzie, wiesz, w założeniu przynajmniej route setterów najtrudniejszy, nie? To też się mogło zdarzyć, zwłaszcza że znali rozkład ściany i wiedzieli, że wychodzą na jedynkę na najbardziej przewieszoną część i że bardzo duża szansa jest, że tam będzie siłowy balder.
No, nie, no to, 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 to w porządku, natomiast, natomiast no droga to jest już, no tutaj już nie można sobie pozwolić na, na drugą próbę, nie?
Na stres?
Znaczy na stres trzeba, znaczy no on jest spisany, ale
Można, można, to się wtedy nazywa, wiesz, ja, ja czytałem taką, to się nazywa R P wtedy. To jest z niemieckiego.
tak?
Tak.
No wyjaśnij.
Rotpunkt. To, że wtedy yy,
No, no nie, to wiem, ale, ale no,
no możesz na drodze sobie pozwolić, tylko to ci się na tych zawodach, z tego co wiem, to już się potem jakby nie liczy.
No ale nie, bo wspomniałeś o stresie.
A o stresie.
Ale na co sobie możesz pozwolić?
Ty powiedziałeś, że może nie możesz sobie na odpadnięcie pozwolić.
No nie, no na...
Ja ci mówię, że możesz <laughs> rzeczywiście, no przecież to większość dróg w życiu tak zrobiłeś, że odpadłeś najpierw.
Aha, nie, no ja nie, w sensie... Okej, okej, ale...
Może nie w Tatrach, ale... <laughs>
<laughs> Nie no, w porządku, natomiast, natomiast no, jest jedna próba, no tutaj nie... Wspinacze na tej drodze wspinają się on-site, no więc...
Teraz niestety jest jedna próba, chociaż ja tęsknię za tym. Pamiętasz, były kiedyś takie eksperymenty, że robiono finał O S i osobno finał R P nawet. Były Mistrzostwa Polski kiedyś na Koronie takiej.
No nie, no to rok... A okej, ale to, no, to były słynne zawody Rockmaster, które przez, przez lata ciągnęły właśnie te dwie, te dwie jakby, no, można powiedzieć konkurencje, no bo R P...
Były patentowanie i wiesz...
No, zresztą sekundy mamy do, do startu, ale taka mała, mała odskocznia.
Wiesz...
Czy wyobrażasz sobie <laughs> zawody w R P?
No były przecież.
No nie, ale w sensie, no, w, w, na igrzyskach, na poważnie.
Na igrzyskach? Oczywiście. Jest sesja, każdy ma, nie wiem, tam pół godziny powiedzmy na zapoznanie. Tylko to mówimy, że najlepiej z finalistami, no żeby to osiem, przez cztery godziny to trwa. Oczywiście to, to jest filmowane, ale nie idzie na pierwszy, pierwszy, tak powiem, na pierwszą scenę. Ale można przyjść, pooglądać, jak zawodnicy sobie próbują drogę.
No ale to nie jest flash, tylko, tylko ten, w sensie, ile, ile, ile takich prób...
Nie, mówię o R P. No.
Dobra, ale to już jest faktycznie...
Nie wiem, pół godziny dajesz, wiesz, facetowi, dostarczasz mu, dostarczasz mu asekuranta i mogą przyjść, nie mogą przyjść i gdzieś, gdzieś wtedy, wiesz, na jakimś takim, oczywiście możesz to sobie teraz w internecie, jak masz rację ze wszystkiego, to to też sobie i koneserzy sobie to oglądają, prawda?
A, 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 a widzowie oglądają tylko efekt finalny, czyli, czyli trochę lepszy...
I wtedy zresztą zauważ, ile by to, jakby, w sensie nie zdziwi, jak to się może kiedyś zdarzyć, bo możesz zwiększyć trudność dzięki temu, zmniejszasz rolę jakiejś, jakiegoś głupiego przypadku, że się, że się, wiesz, ktoś zamiesza, zamota, a wiesz, ale popatrz, masz komentatora telewizyjnego, prawda, który ten materiał obejrzał, czy wręcz był temu przytomny, jeżeli, jeżeli, jeżeli jest to redaktor już wysłany na miejsce, które tam się znajduje.
No tak, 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 no dlatego zmierzam, że, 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 że...
I on od razu dużo więcej wie o drodze, dużo więcej wie o tym, jak ci zawodnicy sobie z tą drogą radzą, jak się na niej, wiesz, odnaleźli, yy, czego się po konkretnym zawodniku spodziewać.
No,
Widział, że widział, że wiesz, z jakąś partią drogi jeden zawodnik się musiał uporać, drugi ją przebiegł, patentował gdzie indziej.
a...
Może być bardzo ciekawy punkt.
Nie, no to... A teraz, teraz będziemy oglądać on-site, więc to, co tygrysy robią najbardziej i zobaczymy, jak zawodnicy sobie radzą.
A teraz on-site. Taki pół on-site. No. Bo jednak umówmy się, że droga na ścianie sztucznej to tak, tak, tak jakby, wiesz, mieć kreski wokół wszystkich chwytów.
W sensie, no, te, tak, takie połączenie. Zwłaszcza, zwłaszcza, że no, zawodnicy oglądali drogę, więc też podejrzewam, że, że to po prostu wymieniali się patentami.
A tego nie wiem.
No znając życie, że jednak ta, ta społeczność jest, jest dosyć sympatyczna dla siebie, nie?
Tego nie wiem, jak tam wygląda, wiesz, o, nie wiem, ja, ja trzeba by, to trzeba by zapytać, to trzeba by zapytać, wiesz, któregoś, któregoś z kolegów, którzy, wiesz, no startują w finałach Pucharu Świata, no tylko, że nie ma takich, wiesz, i dlatego Francuzi dopingują wszystkich Polaków, prowadzenie w boulderingu nie dopingują.
Myślisz, że tak się... Ale to trzeba by tam być, ale, a, ale zakład... No, nie mamy takich kolegów,
A przecież była wspaniała ta tradycja naszej emigracji, wiesz, Chopin, Mickiewicz. Norwid umarł, co prawda, w biedzie, więc może to tutaj się wtedy zaczęło to. I teraz no doszło do tego, że, że wiesz, tu Igrzyska, Paryż, nie ma ani jednego Polaka w, w dyscyplinie, w dyscyplinie kombinacji, która jest nam bardzo...
która jest nam bardzo bliska. Bliska, ale nie najbliższa, tak?
I Francja jest nam bliska.
Bo czasówki są naj, najbliższe dzisiaj, tak?
Dzisiaj, dzisiaj jest nam Ola, jest nam najbliższa, jedna i druga, bo mamy...
Dokładnie. Więc potraktujmy to, to, to zdarzenie prowadzenia...
I oczywiście trzymamy kciuki. Ja muszę, wiesz, bo mnie to... Ja jestem zdenerwowany, wiesz.
I?
Mogę na chwilkę ten?
Okulary?
Tak.
Tak.
To mi nie powiedziałeś, że ja to mam do góry nogami.
No, czy, no nie chciałem, no, w sensie tak jakoś wprowadzać tego wątku na, na, na antenę.
Aha. Wiesz. Ja dzisiaj w ogóle tak, wiesz, tutaj też takie polskie motywy są na okładce. Eee, że ja mam nadzieję, wiesz, bo ja od wczoraj jednak już jestem, jestem w tym. To jeszcze będziemy o tym rozmawiać. No ja jednak trzymam kciuki za ten siostrzany, siostrzany, bratobójczy, tak jak siostrobójczy, tak?
No, no, no to ale puentuj. A, siostr... Siostrobójczy, półfinał.
Pojedynek, no, w półfinale, który no, da nam... No bo to znaczy, że one obie będą już w tej strefie medalowej, więc...
No, ale daj, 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 dajmy sobie jakby tem, temu dniu biec swoim rytmem.
Przepraszam cię, ja wiem, się... Ale damy, wiesz, to jest jednak, to jest jedno, są jednak eliminacje w prowadzeniu Sprocket.
Najpierw mamy preludium, pre, prelud...
To jest taka dyscyplina, która właśnie daje ten, daje ten, od finał już nie, ale no to jest jednak dużo, dużo ludzi wspinających się po tej samej drodze, wiesz.
Tak. Tak. Ale to, to, to dobrze.
Ale też jest piękne, tak, bo to się kojarzy, wiesz, z, też ze starymi czasami, wiesz, z Zakrzówkiem, z Frenejem, że przychodzili wszyscy i po kolei każdy wędkował, wiesz, raz każdy przewędkował i potem szli gdzieś dalej.
Tak. Potraktujmy to jako... Potraktujmy to jako fajne preludium do tego, co po dwunastej. Niech panowie się wspinają. Schubert niech zagra swoj, swoją, swoją piękną nutę.
Właśnie, niech, niech oni nam dadzą kwintet pstrąg.
Pstrąg, tak. Dlaczego pstrąg akurat?
No żeby Oli, Ola jedna i druga, jak ten pstrąg, wiesz, w rzece, one pod górę.
No nie, no to Schuberta to tutaj bym raczej wolał no, tą wielką, wielką symfonię, która przygotuje po prostu to.
Bo pstrąg w górę rzeki. Niedokończono?
Nie, wielką.
A ty wielką.
Dziewiątą. Nie, niedokończona właśnie pozostawię ten...
A ja, a, a ja lubię, wiesz, bo w Smerfach była niedokończona, wiesz.
Albo niedokończoną i wtedy wchodzi Ola i kończy. <laughs> Dobra. Zapraszamy na preludium, czyli na prowadzenie, prowadzenie panów.
Ta da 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 pan da, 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 da.